Witamy serdecznie. Nowy sezon rozpoczynamy nowym campervanem przerobionym z ambulansu. Czekają na nas nowe przygody i dalekie podróże. Bak pełen wrażeń rozpoczyna nowy etap podróży na sygnale. Subskrybuj i oglądaj nasze relacje. Po opuszczeniu Balatonu przejechaliśmy Chorwację w okolicy Zagrzebia i dotarliśmy do Bośni i Hercegowiny, gdzie przywitały nas wysokie góry i bardzo, bardzo głębokie kaniony.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up.
Na zachód słońca dotarliśmy do miejscowości Jajce, położonej głęboko w górach.
I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Byliśmy tak zmęczeni, że od razu położyliśmy się spać, zostawiając zwiedzanie na kolejny dzień. O świcie odwiedziliśmy starówkę i wodospad w Jajcach i ruszyliśmy dalej, docierając w samo południe do Mostaru.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. Be with you.
Zapraszamy do oglądania.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me.